Chcę normalnego świata, godnego i bezpiecznego życia. Czy to jest tak wiele? Tęsknię za pięknem, miłością. Chciałbym zrozumieć ten świat. Czy ktoś mnie słucha? Każdy włos na twojej głowie jest policzony. Każda komórka i każdy neuron i każdy puls twojego istnienia zarejestrowany jest w księdze wydarzeń. Znam ciebie, przenikam ciebie. Gdziekolwiek się udajesz, ja idę z tobą. Zanim wypowiesz słowo, ja znam je w całości. Jestem tańcem twojego działania i spokojem odpoczynku i każdą twoją tęsknotą. Cokolwiek chcesz wiedzieć, zapytaj. Kreacje i odpowiedzi nosisz w sobie. Odłóż wątpliwości. Poczuj swoje prawdziwe pragnienie. Wniknij w swoją tęsknotę. Poczuj ją ze mną. Poczuj ją w sobie. Pomyśl i wypowiedz, a stanie się rzeczywistością zrozumienia. Pragnę jedynie szczęścia dla moich bliskich. Martwię się o nich. Martwię się o ich zdrowie, o ich finanse. Tak naprawdę to tęsknię za wiecznością i boję się śmierci. Dlaczego zamartwiasz się o jutro, które jest tylko znakiem zapytania? Dlaczego tracisz oddech, myśląc o pieniądzach? Dokąd się śpieszysz? Tyle energii tracisz na lęk o zdrowie. Zdrowie samo zatroszczy się o siebie, wystarczy mu w tym nie przeszkadzać. Rozluźnij się, zaufaj. Jesteś w mojej opiece.
Powracaj do pytania, kim jesteś, a uzyskasz zrozumienie. Wraz ze zrozumieniem pojawi się i zdrowie, i dostatek, i bezpieczeństwo. Dlaczego więc odczuwasz niepokój, zamartwiając się ciągle o innych? Czy nie wiesz, że jam jest w każdym człowieku? Pozwól innym rozwijać się we własnym czasie. Pozwól innym dokonywać wyboru własnych dróg, chociażby to były bezdroża niemocy. Wniknij w głąb siebie i rozeznaj, czy twoje zatroskanie o innych osadzone jest naprawdę w miłości. Przecież jeżeli kochasz, to nie oceniasz. Wiesz, że każdy posiada wewnętrzną moc przemiany. A może w twoim zatroskaniu ukryty jest lęk o samego siebie? Może chowasz się za potrzebami innych, bo nie masz pomysłu na własne życie. Gdy widzisz czyjeś poplątane ścieżki, współodczuwaj. Wysyłaj miłość zrozumienia. Wspomagaj z miejsca w tobie, które wie, że prawdziwe bezpieczeństwo jest wolne od jakiejkolwiek sytuacji zewnętrznej. Prawdziwego bezpieczeństwa nie osiągniesz ludzkimi zabiegami. Nie utracisz i nie pojmiesz intelektem. Możesz go jedynie doświadczyć pod moim czułym spojrzeniem. Prawdziwe bezpieczeństwo znajdziesz w rzeczywistości tego, kim jesteś. Wbrew logice myślenia tęsknisz za wiecznością. Ta tęsknota przypomina ci, że istnieje jedynie wieczne spojrzenie miłości, a ty jesteś jego dzieckiem. Spójrz. Ciało przemija, a zamysł przekazu genetycznego trwa. Doskonałość ciała, jego nieskończenie złożona struktura i ciągłość życia wskazują na bogactwo twojej duszy, która w ciszy bez czasu przypomina ci, że obdarowałem cię wiecznością.
Gdy podniesiesz głowę powyżej klepiska czasu, poczujesz, że jesteś istotą wieczną w ciele. Dlaczego więc boisz się śmierci? Ubezpieczyłem cię na życie wieczne. Czy jesteś pewien, że twoje wyobrażenia śmierci są prawdziwe? Bazujesz na opowieściach ludzkich tradycji. Dziecko w łonie matki wie, jak przejść przez bramę życia. Nie pyta, co będzie za bramą. Czy jesteś pewien, że zrozumiesz to, czego ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało? Przejdź przez bramę pytania, kim jesteś, a życie wieczne będzie ci dane teraz.